Witamy przed K S W dwadzieścia siedem, jest z nami Mamed Khalidov. Cześć Mamed.
Cześć.
No przede wszystkim e, ja jestem zadowolony z twojego przeciwnika, czy ty jesteś zadowolony z jego wyboru?
Tak, oczywiście. E, jestem bardzo zadowolony, że, e, że jest bardzo dobry.
Co myślisz, że będzie próbował ubić cię w stójce jednak? W swoim stylu?
Na pewno, no, bo to jest jego styl. E, przeważnie kończy walki w stójce. Przeważnie nokautuje, bo jego rekord o tym mówi. No ale to nie znaczy, że jest zawodnikiem typowo stójkowym, e, więc i parterowym, i zapas, zapaśniczo dobrze stoi, więc różnie może być.
Powiedz Mamed, e, co dalej po tej walce, bo nie masz takiego wrażenia, że e, coraz częściej, coraz trudniej jest znaleźć dla ciebie dobrego przeciwnika?
Poczekaj, poczekaj. E, najpierw trzeba tą walkę stoczyć i ją wygrać, jak Bóg da, a później o czym, o tym, o czym, o tym dalej mówić, no bo na razie, na razie jeszcze ta walka się nie odbyła.
Ale powiedz, nie masz takiego odczucia, że, że jesteś dla Martina i Maćka takim dużym problemem w cudzysłowie, bo, bo jest ciężko ci dobrać przeciwnika na poziomie.
To czas, go, czas się pozbyć tego problemu. <laughs> Czas się pozbyć. No.
Jakiś podtekst jest w tym, że
Nie no, żartuję.
e, dwie walki w roku średnio toczysz. Czy to nie jest trochę za mało?
W moim wieku chyba nie, bo już stary jestem, mam trzydzieści cztery lata, więc nie no, dwa, dwie walki e, najprawdopodobniej w przyszłym roku chyba trzy walki stoczę. Tak mi się wydaje. Dwie walki to jest, e, myślę, że troszeczkę za mało, bo trzy walki byłoby idealne tam, ewentualnie cztery.
Powiedz Mamed, y, po raz pierwszy na K S W klatka. Ty już miałeś okazję walczyć w klatce. Y, co na ten temat? Y, wolisz ring czy wolisz klatkę?
Powiem ci, no, e, ciężko powiedzieć w tej chwili, no, trenujemy teraz w klatce, wiesz, i mi się wydaje, że jest okej, że, że bardziej mi pasuje, fajnie to się pracuje pod tą klatką, ale to dopiero jak będziemy walczyć w prawdziwej walce, będzie wiadomo, czy ja sobie dam radę w tej klatce, czy, czy pod tą klatką odrobiłem lekcję. E, tak naprawdę mój przeciwnik jest bardziej obyty w klatce i, i od dłuższego czasu pracuje pod to, więc ja mam do ponad nadrobienie jeszcze mm, troszeczkę czasu.
Powiedz, przygotowania tylko w Olsztynie, czy były jakieś wyjazdy, ewentualnie czy będą jakieś wyjazdy?
Czy będą wyjazdy? Na razie przygotowaliśmy się, przygotujemy się w Olsztynie. Wyjazd będzie do Kaliningradu. Na zapasy tam będziemy robić. I też będzie do nas przyjadą zawodnicy, tam będzie takie trzy cztery dniowy taki, taki obóz sparingowy.
Okej, Mamed, nie męczę cię dłużej.
Super, dziękuję ci bardzo, ale ty mnie nie męcz, naprawdę, z tobą się przyjemnie rozmawia.
Dzięki. No to do następnego, do następnej okazji.